Cześć! Witam w, y, w sumie nie odcinku, tylko takim małej informacji. Y, dziś możecie zauważyć, że na kanale nie pojawił się odcinek. Ogólnie miał być on codziennie, ale jednak przez naukę nie dałam tak rady zbytnio, nie miałam czasu, więc postanowiłam ustalić trzy dni, w których właśnie te odcinki będą się pojawiać. We wtorek, w czwartek i w sobotę o godzinie piętnastej lub szesnastej. Zależy wszystko od długości filmu. Dziś jest czwartek, jak to nagrywam. I na, nie pojawił się kanał, znaczy odcinek na tym kanale. Ani nie wyrobiłam się w czasie, ani ogólnie nagraniu go. Yy, ogólnie nie miałam, chyba za dużo razy mówiłam ogólnie, ale trudno. Yy, nie miałam warunków do nagrywania odcinku, odcinka, yy, ponieważ jestem u babci, babcia mieszka w bloku i ogólnie nie miałam jak tego zrobić, bo babcia nie ma komputera, na którym jest y, mój program, ani też nie mam tak miejsca, by to pokazać. Y, jeszcze chciałam powiedzieć, y, że bardzo wam wszystkim dziękuję, ponieważ siedemdziesiąt wyświetleń y, w odcinku o y, korzeniu to naprawdę było dla mnie coś. Nie wiedziałam, że odbierze to tyle osób w sumie. Dziękuję wam wszystkim. E, odcinek pojawi się jutro na kanale. E, a tym razem do zobaczenia.